Ksiądz Piotr Gaś.
Wtorek, siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W porządku czytań z Biblią na co dzień hasło starotestamentowe znajdujemy w dziękczynnym psalmie oznaczonym numerem sześćdziesiątym piątym. Wieńczysz rok dobrocią swą. W Dziejach Apostolskich w czternastym rozdziale, siedemnastym wersecie czytamy słowa apostołów Pawła i Barnaby. Bóg nie omieszkał dawać o sobie świadectwa przez dobrodziejstwa, dając wam z nieba deszcz i czasy urodzajne, napełniając pokarmem i radością serca wasze. Pierwsza podróż apostoła Pawła przeszła do historii Azji Mniejszej i dziejów chrześcijaństwa. Hasło nowotestamentowe na dzisiaj zachęca nas do wspomnienia jednego z etapów tej podróży, którym był pobyt apostołów w Listrze, w prowincji rzymskiej, części Galacji. W rozdziale czternastym Dziejów Apostolskich czytamy, że apostoł zwiastował dobrą nowinę, apostoł Paweł zwiastował dobrą nowinę i że w Listrze uzdrowił człowieka cierpiącego od urodzenia na bezwład nóg. Uzdrowiony w swojej ogromnej radości ogłosił, że Zeus zstąpił na ziemię w osobie Barnaby. Zaś w Pawle dostrzegał wcielonego Hermesa, ponieważ jak czytamy w Dziejach Apostolskich, Paweł w oczach uzdrowionego był głównym mówcą. Rozgłaszanie takich wiadomości przez uzdrowionego miało istotne następstwa. Ów człowiek i tłum, który dał wiarę jego słowom, otoczyli Pawła i Barnabę, by oddać im cześć jako bogom. Chcieli im także złożyć ofiary. Paweł i Barnaba, służąc jedynemu Bogu i głosząc dobrą nowinę, byli takim obrotem sprawy głęboko poruszeni i zgorszeni. Posłuchajmy relacji z Dziejów Apostolskich, czternastego rozdziału, wersetów od czternastego. Gdy to usłyszeli apostołowie Barnaba i Paweł, rozdarli szaty swoje i wpadli między tłum, krzycząc i wołając: ludzie, co robicie?
I my jesteśmy tylko ludźmi, takimi jak i wy. Zwiastujemy wam dobrą nowinę, abyście się odwrócili od tych marnych rzeczy do Boga żywego, który stworzył niebo i ziemię i morze i wszystko, co w nich jest. Za czasów minionych pokoleń pozwalał On wszystkim poganom chodzić własnymi drogami. Jednakże nie omieszkał dawać o sobie świadectwa przez dobrodziejstwa, dając wam z nieba deszcz i czasy urodzajne, napełniając pokarmem i radością serca wasze. A to mówiąc, z trudem powstrzymali lud od złożenia im ofiary. Świadectwo Pawła i Barnaby, jak słyszeliśmy, jest jasne. Ogłosili, że są ludźmi. Powiedzieli również, kto ich posłał i komu służą jako apostołowie. Jednoznacznie podkreślili, że dobro wyświadczone chromemu od urodzenia dokonało się z woli i mocy Boga, cierpliwego i pobłażliwego Boga, który daje znaki poprzez swoje dzieła, aby mieszkańcy Listry nauczyli się rozpoznawać dobrodziejstwa żywego Boga, jak to powiedzieli apostołowie. siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przejdzie do historii jako kolejny dzień zmagania z katastrofalną powodzią także w naszym kraju, w południowo-zachodniej Polsce. Wcześniej przeżywaliśmy czas rekordowych upałów i coraz większej suszy. Z niepokojem patrzyliśmy na wysychające rzeki, stawy, opadające lustro wody w jeziorach. Czekaliśmy na deszcz. Z powodu braku lub niedostatecznych opadów coraz częściej słuchaliśmy ekspertów, którzy wyjaśniali nam takie pojęcia jak susza atmosferyczna, susza glebowa, susza hydrologiczna czy susza hydrogeologiczna. Każdy myślący człowiek, słuchając ekspertów, ale sięgając także do swojej elementarnej wiedzy, począwszy od szkoły podstawowej, wie, że deszcz, woda to życiodajne dobrodziejstwo dla żywych organizmów, dla świata, w którym żyjemy, którego jesteśmy integralną częścią.
Jednakże od paru dni myślimy o deszczu, o wodzie, także jako zagrożeniu dla żyjących na obszarach dotkniętych klęską żywiołową spowodowaną właśnie przez deszcz, przez wodę. Być może dziś niektórzy przeklinają deszcz, wodę z powodu zniszczenia i ofiar. Bądźmy jednakże ostrożni w swoim myśleniu, narzekaniu i przeklinaniu, czy też oskarżaniu Boga. Żywioły to integralna część świata stworzonego przez Boga. One są dobrodziejstwem. Z woli Boga są mocami porządkującymi świat w jego wielkości i wspaniałości. Pomyślmy, jak wyglądałby świat, gdyby nie było ziemi, wody, wiatru i ognia. Wszystko, co Bóg stwarza, jest bardzo dobre. Zaufajmy więc Bogu. Przyjmijmy żywioły, ziemię, wodę, wiatr i ogień z wdzięcznością. Pomyślmy też, co my, ludzie, robimy z bardzo dobrymi darami Boga. Jak się z nimi obchodzimy? Czy nie potrzebujemy na nowo uczyć się doceniać dobrodziejstwa naszego Pana? Czy nie powinniśmy wyciągać wniosków krótko- i długoterminowych co do tego, jak powinniśmy żyć, tworzyć w świecie żywiołów, by mądrze i odpowiedzialnie uchwycić i korzystać z życiodajnego charakteru żywiołów, ziemi, wody, powietrza i ognia? One nie tylko niszczą i czasem zadają śmierć. One również są naszym środowiskiem niezbędnym do życia. W pieśni zapisanej w naszym ewangelickim śpiewniku pod numerem dwieście pięćdziesiąt siedem znajdujemy taki tekst. Za wspaniałość ziemi tej, za cudowność nieba, za obfitość łaski Twej, za dostatek chleba, Jezu drogi, Tobie my chcemy wznieść dziś chwały hymn. Za godziny każdej dar, za rytm dnia i nocy i za piękność kwiatów, gór w perłach rannej rosy, Jezu drogi, Tobie my chcemy wznieść dziś chwały hymn. Amen.